Nazywam się Roksana Szafraniec, mam 25 lat i pochodzę z Gorzowa Wielkopolskiego z Polski. A pracuję obecnie w spa medycznym i chodzę do Harper College. Nie mam jeszcze zbyt dalekich planów na przyszłość. Na razie chciałabym skończyć szkołę i zobaczymy, gdzie mnie życie poniesie. Zdecydowałam się wziąć udział w Miss Polonia, ponieważ myślę, że będzie to fajna dla mnie przygoda. W moim wieku już chyba taka ostatnia. <laughs> I mam nadzieję poznać nowych ludzi.